Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z nowym filmikiem makijażowym. Tym razem jest to filmik, w którym będę malować się tylko lewą ręką. I podkład mam już na sobie, bo on by nie był aż taki trudny do zrobienia. Ale tutaj przygotowałam inne kosmetyki, które wydaje mi się, że będzie ciężej je użyć. Mam tutaj eyeliner, tusz do rzęs, kredkę, zalotkę i paletkę cieni. Na samym początku zacznę od paletki cieni, więc ja wybiorę i zacznę malować. Pędzel mam, paletkę mam, teraz muszę tylko zmienić dłonie i wybieram kolor, no i maluję. Pędzel mam, paletkę mam, teraz wybieram kolor, zmieniam dłonie, no i zaczynam malować. Nie idzie mi malowanie lewą ręką, sami możecie zobaczyć. Ledwo wychodzi mi blendowanie tego cienia. Ja to w ogóle nawet ledwo w ogóle wychodzi mi blendowanie tego cienia. Zobaczcie, jaka plama mi się tutaj zrobiła brązowa. Dobra, niech tak już zostanie, tak wygląda moje oko zrobione lewą ręką. Upsik, prawie chciałam pomalować prawą ręką, ale nie, nie, nie. Trzeba lewą. Dobra, już tak to zostawię, tak wygląda. Te oko wygląda troszeczkę lepiej, a te jest bardziej ciemniejsze. Ale teraz użyję drugiego cienia. O nie, znowu chciałam prawą ręką, ale nie wolno. Ciągle nie mogę się przyzwyczaić, że muszę malować lewą ręką i się zapominam. Tak wygląda pomalowane. Wydaje mi się, że jest całkiem ok, ale teraz przejdę do pomalowania kresek. Tutaj mam eyeliner, odkręcam, no i próbuję.
No, tak wygląda moja kreska. Nawet kreski coraz bardzo nie przypomina. Ale dobra. Teraz namaczam i drugie oko. Ta kreska wygląda już troszeczkę lepiej, ale i tak wyszłam poza nią. No a ta, no to ta wygląda bardzo źle. Teraz czeka mnie pomalowanie ust, a rzęsy zostawię na koniec. Źle to wygląda. Chciałam, żeby to wyglądało troszeczkę lepiej, gdy mi zaczęło nie wychodzić, ale jest jeszcze gorzej. Więc ja już lepiej nie ruszam tych ust. Teraz będę zakręcać zalotką rzęsy i to jeszcze lewą ręką, więc mam nadzieję, że sobie oka nie wydłubię. Jakoś tam mi się zakręciły, a te kreski mi się całkiem rozmazały. Będę rzęsy malować. Upsik. I znowu pomyliłam ręce i zaczęłam malować z przyzwyczajenia prawą ręką. Tak wygląda mój makijaż. Troszeczkę wyglądam jak czarownica na Halloween, która chciała ładnie się pomalować, ale coś jej nie wyszło. Ale ja już będę się z wami żegnać, więc jeżeli ten filmik wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić koniecznie dużo łapek w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!